To już siedemnasta edycja. Serdecznie witam gości. Rozpoczynamy wiosennie, koncertowo. Rozpoczynamy wiosennie, koncertowo i oddaję głos tutaj artystom naszej szkoły.
Kiedyś sądziłem, że ludzi pamiętamy, dopóki możemy ich opisać. Teraz myślę, że jest odwrotnie. Są z nami, dopóki nie umiemy tego zrobić. Książka Marcina Wichy „Rzeczy, których nie wyrzuciłem”.
Laureat nagród. Samo pytanie. Skąd wybór padł na to?
I przypomniałem sobie o tej książce, która jest książką mojego dzieciństwa. Pamiętam, jak kupowałem ją jakoś na początku gimnazjum.
I zapraszam laureatkę trzeciego miejsca, uczennicę naszej szkoły Zuzannę Mleczko. Napisała prezentację książki Doroty Terakowskiej Pochwała K. Zapraszam, Zuzia.
Inny znaczy lepszy? Rozmowa z panem Adamem. Czy zastanawialiście się Państwo, jak to jest być innym, wyróżniać się z tłumu, ale niekoniecznie w dobrym tego słowa znaczeniu? Pan Adam się zastanawiał. Bał się tego. W wolnym czasie przeprowadziłam bardzo nietypowy wywiad.
Bardzo jeszcze raz wszystkim dziękujemy.